Czasami, gdy ciemność wydaje się zbyt przytłaczająca, niektórzy z nas podejmują ostateczną decyzję. Decyzję, która, jak wierzą, zakończy wszelkie cierpienie. Ale czy śmierć samobójcza naprawdę jest końcem? Czy przynosi ulgę, której tak desperacko szukamy? Czy może jest jedynie bramą do innego rodzaju doświadczenia? Dzisiejszy świat rzadko daje przestrzeń na głęboką refleksję nad tym, co dzieje się z duszą po samobójstwie. Medycyna widzi w nim tragiczny skutek choroby psychicznej. Religie często mówią o grzechu i potępieniu. Ale jest też inna perspektywa, mniej znana, bardziej pocieszająca, choć nie pozbawiona głębi i złożoności. W ciszy swojego transu, z zamkniętymi oczami i umysłem wędrującym poza granice czasu i przestrzeni, Edgar Cayce, jeden z najbardziej niezwykłych jasnowidzów dwudziestego wieku, dostrzegł rzeczywistość, która przynosi nadzieję nawet w najgłębszej rozpaczy. Jego wizje sugerują, że dusze, które decydują się przeciąć nić własnego życia, nie są potępione na wieczność. Ich podróż trwa, choć przyjmuje nieoczekiwany obrót. Nie ma duszy, która byłaby stracona na zawsze, mawiał Edgar podczas swoich niezwykłych odczytów. Bóg nie potępia. Bóg daje szansę wzrostu każdej iskrze swojego stworzenia. Wyobraź sobie na chwilę, że stoisz na progu między światami. Za tobą pozostało ciało, które nosiłeś jak ubranie. Przed tobą rozpościera się krajobraz inny niż wszystko, co znałeś na ziemi. Nie jesteś sam. Istoty światła otaczają cię, nie z osądem, lecz ze współczuciem. Rozumieją twój ból, twoją desperację, twoje zmęczenie życiem, które wydawało się nie do zniesienia. Według Cayce'a dusze samobójców doświadczają szczególnego rodzaju przejścia. Nie jest to kara, lecz naturalna konsekwencja przerwania życiowego planu. Dusza wchodzi w stan, który można nazwać czasem refleksji, przestrzenią, gdzie ma możliwość zrozumienia głębszych przyczyn i skutków swojej decyzji. Maria, która straciła syna przez samobójstwo, dzieli się swoim doświadczeniem. Po latach rozpaczy, podczas głębokiej medytacji, poczułam obecność Michała. Nie był w cierpieniu, jak się obawiałam. Był zagubiony, zdezorientowany, ale otoczony opieką. Przekazał mi, że żałuje swojej decyzji, nie z powodu kary, ale dlatego, że widzi teraz wyraźniej swój cel, którego nie dokończył. W odczytach Cayce'a pojawia się koncepcja, że dusze, które odbierają sobie życie, często pozostają bliżej ziemskiego planu przez pewien czas. Nie jako kara, ale dlatego, że ich świadomość jest nadal silnie związana z fizycznym światem i emocjami, które doprowadziły do ich decyzji. To stan przejściowy, nie wieczne potępienie. Co więcej, Cayce podkreślał, że te dusze są otoczone szczególną troską przez przewodników duchowych. Istoty światła pracują z nimi intensywnie, pomagając zrozumieć wartość życia, nawet tego naznaczonego cierpieniem, oraz pokazując, jak wiele mogłyby jeszcze doświadczyć i jak wiele dobra mogłyby przynieść innym, gdyby wytrwały. Każda dusza ma swój czas i swoje zadanie, mówił Cayce. Kiedy przerywamy ten naturalny rytm, nie znajdujemy natychmiastowej ulgi, lecz nowy rodzaj wyzwania, konieczność zrozumienia i ostatecznie zaakceptowania naszej wiecznej natury oraz odpowiedzialności za nasze wybory. Ta perspektywa przynosi pocieszenie. Sugeruje, że nawet w najczarniejszej godzinie, kiedy człowiek decyduje się przeciąć nić własnego życia, istnieje kontynuacja, istnieje opieka, istnieje szansa na zrozumienie i wzrost. Nie ma wiecznego potępienia, jest tylko wieczna podróż duszy ku światłu, choć czasem przez ciemność własnych wyborów. Czy to pomaga tym, którzy zostali? Tym, którzy opłakują swoich bliskich? Według wielu, którzy znaleźli ukojenie w wizjach Cayce'a, tak. Wiedza, że ich ukochani nie cierpią wiecznego potępienia, że są otoczeni opieką i miłością, że mają szansę na zrozumienie i dalszy rozwój, przynosi spokój w miejscu, gdzie wcześniej była tylko rozpacz. Kiedy dusza przekracza próg śmierci samobójczej, wkracza w rzeczywistość, która różni się od doświadczeń dusz, które zakończyły swoje ziemskie podróże w naturalny sposób. To nie piekło w tradycyjnym rozumieniu religijnym, ale stan, który Edgar opisywał jako zawieszenie, miejsce między światami, gdzie czas płynie inaczej, a świadomość funkcjonuje według odmiennych zasad. Dusze, które same przerywają swój ziemski plan, często doświadczają szczególnego rodzaju przebudzenia, sugerował Edgar podczas jednego ze swoich transów. To jak nagłe wyrwanie ze snu, bolesne, dezorientujące, ale jednocześnie niosące ze sobą intensywną jasność percepcji. Wyobraź sobie, że budzisz się w przestrzeni, gdzie wszystkie twoje myśli, emocje i intencje stają się namacalne. Nie możesz już uciec od siebie samego. Wszystko, co kiedykolwiek czułeś, myślałeś, wszystkie radości i cierpienia, wszystkie możliwości, które odrzuciłeś, stają przed tobą z przytłaczającą jasnością. To właśnie taki stan świadomości, według odczytów Cayce'a, często doświadczają dusze samobójców. Profesor Andrzej Nowak, badacz zjawisk paranormalnych, który przez dekady studiował odczyty Cayce'a, wyjaśnia: to nie jest kara w tradycyjnym rozumieniu, to raczej naturalna konsekwencja gwałtownego przerwania fizycznego doświadczenia. Dusza nagle zostaje skonfrontowana z pełną świadomością wszystkiego, od czego próbowała uciec. Szczególnie poruszające są opisy spotkań z bliskimi, którzy odeszli wcześniej. Dusze samobójców często doświadczają tych spotkań z mieszanką ulgi i wstydu.
Z jednej strony czują miłość i akceptację swoich duchowych przewodników i bliskich, z drugiej muszą zmierzyć się z prawdą o przedwczesnym zakończeniu swojej ziemskiej podróży. Nie ma osądu ze strony istot światła, podkreślał Edgar, ale jest konieczność pełnego zrozumienia. Dusza musi zobaczyć nie tylko swój ból, który doprowadził do tej decyzji, ale także ból, który ta decyzja spowodowała u innych. Helena, medium z wieloletnim doświadczeniem, dzieli się swoim wglądem. Podczas sesji z rodzinami osób po samobójstwie często otrzymuje przekazy o stanie intensywnego przeglądu życia. Te dusze doświadczają nie tylko własnych emocji, ale także emocji wszystkich, których ich decyzja dotknęła. To bolesny, ale konieczny etap wzrostu. Co fascynujące, odczyty Cayce'a sugerują, że dusze samobójców często pozostają bliżej ziemskiego planu przez pewien czas. Nie jako kara, ale dlatego, że ich świadomość jest nadal silnie związana z fizycznym światem i nierozwiązanymi sprawami, które pozostawiły. Mogą próbować komunikować się z bliskimi, czasem przez sny, innym razem przez subtelne znaki, które łatwo przeoczyć lub zracjonalizować. Mój brat odebrał sobie życie dziesięć lat temu, mówi Anna. Przez długi czas czułam jego obecność, szczególnie w snach. Zawsze wydawał się zdezorientowany, jakby nie w pełni rozumiał, co się stało. Z czasem te sny się zmieniły. Wydawał się spokojniejszy, bardziej świadomy. W ostatnim śnie powiedział mi: teraz rozumiem, przepraszam, idę dalej. Od tego czasu nie śnił mi się w ten sposób. To doświadczenie koresponduje z wizją Cayce'a, według której dusze samobójców przechodzą przez etapy podobne do żałoby. Od zaprzeczenia i dezorientacji, przez gniew i żal, aż po akceptację i gotowość do kontynuowania swojej duchowej podróży. Interesująca jest również koncepcja czasu w tym pozafizycznym stanie. Według Cayce'a dla duszy po samobójstwie proces zrozumienia i akceptacji może trwać to, co nam wydaje się latami, albo może być niemal natychmiastowy. Czas w wymiarach duchowych nie płynie linearnie jak na ziemi. Dusza może doświadczyć całego spektrum emocji, zrozumienia i wzrostu w tym, co dla nas byłoby jednym momentem, wyjaśniał Edgar. Albo może pozostać w stanie zawieszenia przez to, co z naszej perspektywy wydaje się dekadami. Dla wielu osób pogrążonych w żałobie po samobójstwie bliskiej osoby, ta wizja przynosi pocieszenie. Myśl, że ich ukochani nie są potępieni, ale przechodzą przez proces zrozumienia i wzrostu, daje nadzieję tam, gdzie tradycyjne religijne nauki często oferują tylko osąd i rozpacz. Kiedy straciłam córkę przez samobójstwo, mój ksiądz nie potrafił mnie pocieszyć, wspomina Barbara. Dopiero kiedy odkryłam odczyty Cayce'a, znalazłam jakiś sens w tym, co się stało. Nie przestałam żałować, ale przestałam się bać o jej duszę. Ten stan świadomości po samobójstwie, choć intensywny i często bolesny, nie jest według Cayce'a stanem wiecznym.
Jest etapem koniecznym dla zrozumienia, uzdrowienia i przygotowania do kolejnych kroków na wiecznej ścieżce duszy. Czym jest karma w kontekście samobójstwa? Edgar Cayce odrzucał uproszczone pojęcie karmy jako zwykłej kary czy nagrody. Zamiast tego opisywał ją jako kosmiczne prawo przyczyny i skutku, naturalny mechanizm, poprzez który dusza doświadcza konsekwencji swoich wyborów, aby mogła wzrastać i ewoluować. Każda myśl, każde działanie tworzy wibracje w tkance wszechświata, mówił Cayce podczas jednego z głębokich transów. Te wibracje wracają do nas, nie jako kara, lecz jako doświadczenie niezbędne dla naszego zrozumienia. W jej przypadku dusz, które przerwały swoje ziemskie doświadczenie przez samobójstwo, karmiczne konsekwencje są szczególnie złożone. Nie chodzi o cierpienie jako formę zemsty kosmicznej sprawiedliwości, ale o głębokie zrozumienie wartości życia, nawet życia wypełnionego bólem i wyzwaniami. Doktor Marta Kowalska, badaczka transcendentalnych doświadczeń, wyjaśnia: według Cayce'a dusze samobójców muszą skonfrontować się nie tylko z własnym bólem, który doprowadził ich do tej decyzji, ale także z cierpieniem, które spowodowały u innych oraz z niespełnionymi możliwościami, lekcjami, które miały przeżyć, ale od których uciekły. Ten proces konfrontacji jest początkiem uzdrowienia. Dusze zaczynają rozumieć, że ich ziemskie cierpienie miało cel, było częścią większego planu ich duchowej ewolucji. To bolesne odkrycie często prowadzi do głębokiego żalu, ale także do przebudzenia i nowego rodzaju świadomości. Widziałam mojego syna w śnie trzy miesiące po jego samobójstwie. Dzieli się Krystyna, matka dziewiętnastoletniego Adama. Płakał i mówił: mamo, nie wiedziałem. Nie rozumiałem, że to wszystko miało sens, że ten ból prowadził mnie do czegoś większego. Ten sen zmienił moje życie. Poczułam, że gdziekolwiek jest, przechodzi przez proces zrozumienia i uzdrowienia. Cayce podkreślał, że proces uzdrawiania duszy po samobójstwie jest zawsze wspierany przez istoty światła, przewodników duchowych, aniołów, bliskich, którzy odeszli wcześniej. Te istoty nie osądzają, lecz oferują bezwarunkową miłość i wsparcie. Pomagają duszy zrozumieć głębsze znaczenie jej doświadczeń i przygotować się do następnych kroków na ścieżce ewolucji. Jednym z najważniejszych aspektów tego procesu jest możliwość naprawienia poprzez służbę innym duszom. Cayce sugerował, że dusze samobójców często podejmują rolę pomocników dla tych, którzy zmagają się z podobnymi wyzwaniami na ziemi. Część uzdrowienia przychodzi poprzez pomaganie innym, wyjaśniał Edgar. Dusze, które doświadczyły najgłębszej rozpaczy i zdecydowały się na samobójstwo po przejściu procesu zrozumienia, mogą stać się potężnymi przewodnikami dla tych, którzy stoją na krawędzi podobnej decyzji. Tomasz, terapeuta pracujący z osobami w kryzysie suicydalnym, opowiada o niezwykłym doświadczeniu.
Podczas szczególnie trudnej sesji z pacjentem, który był zdecydowany zakończyć swoje życie, poczułem niemal namacalną obecność w pokoju. Mój pacjent też to poczuł. Później opisał to jako kogoś, kto naprawdę rozumie. Ta sesja stała się punktem zwrotnym w jego terapii. Karmiczne konsekwencje samobójstwa nie kończą się jednak na pozafizycznym planie. Według odczytów Cayce'a, dusze, które przerwały swój ziemski plan, często decydują się na szybką reinkarnację, aby dokończyć przerwane lekcje. Te dusze często wracają do podobnych okoliczności, podobnych wyzwań, tłumaczył Edgar. Nie jako kara, ale jako konieczna kontynuacja przerwanego procesu nauki i wzrostu. Te reinkarnacje mogą być szczególnie wymagające. Dusze często wybierają trudniejsze okoliczności, ale też otrzymują więcej wsparcia z duchowego świata. Cayce sugerował, że osoby, które w poprzednich wcieleniach odebrały sobie życie, mogą w obecnym życiu zmagać się z podobnymi wyzwaniami – depresją, poczuciem izolacji, intensywnymi emocjami, ale jednocześnie mają silniejsze połączenie z duchowymi przewodnikami. Jeśli czujesz, że twoje wyzwania są czasem nie do zniesienia, jeśli ciemność wydaje się przytłaczająca, a jednak znajdujesz w sobie siłę, by trwać, być może jesteś duszą, która uczy się najcenniejszej lekcji, wartości życia, nawet gdy jest ono pełne cierpienia, mówił Cayce. Profesor Jan Wiśniewski, który badał przypadki osób z silnymi tendencjami samobójczymi, które ostatecznie znalazły sens i cel w życiu, zauważa: wiele z tych osób opisuje moment przebudzenia, nagłe zrozumienie, że ich cierpienie ma głębszy cel. Często mówią o poczuciu, że coś lub ktoś ich powstrzymał w ostatniej chwili. W świetle odczytów Cayce'a można interpretować to jako interwencję przewodników duchowych lub nawet wpływ własnej duszy z poprzedniego wcielenia. Uzdrowienie karmicznych konsekwencji samobójstwa wymaga przede wszystkim zrozumienia i akceptacji. Dusze muszą w pełni doświadczyć i przetworzyć nie tylko własny ból, ale także ból, który spowodowały u innych. Muszą zobaczyć i zaakceptować niespełnione możliwości, niewypełnione obietnice i zadania, od których uciekły. Jednak w tej wizji Cayce'a nie ma miejsca na wieczne potępienie czy beznadzieję. Jest tylko wieczna podróż duszy ku światłu, czasem przez ciemność, ale zawsze z możliwością wzrostu, uzdrowienia i ostatecznie osiągnięcia głębszego zrozumienia uniwersalnej miłości, która przenika wszystko. W najgłębszej ciemności ludzkiego doświadczenia, gdy dusza decyduje się przeciąć nić własnego życia, wydaje się, że wszelka nadzieja zgasła.
Jednak wizje Edgara Cayce'a przynoszą promień światła nawet w tej pozornie beznadziejnej sytuacji. Światło, które nigdy nie gaśnie, nawet gdy my sami przestajemy je dostrzegać. Nie ma duszy tak zagubionej, by nie mogła odnaleźć drogi do domu, mówił Edgar podczas jednego ze swoich najgłębszych transów. Nie ma ciemności tak głębokiej, by światło miłości nie mogło jej przeniknąć. To jest najważniejsza prawda, którą musimy zrozumieć o naturze wszechświata. Ta fundamentalna prawda stanowi serce nauk Cayce'a dotyczących dusz po samobójstwie. Niezależnie od okoliczności, które doprowadziły do tej decyzji, niezależnie od bólu i cierpienia, które wydawały się nie do zniesienia, każda dusza ma przed sobą ścieżkę prowadzącą ku uzdrowieniu, zrozumieniu i ostatecznie ku światłu. Maria, która straciła męża przez samobójstwo dwadzieścia lat temu, dzieli się swoim doświadczeniem. Przez lata czułam jego obecność. Na początku był zagubiony, zdezorientowany, pełen żalu. Komunikował się ze mną w snach, czasem przez synchroniczności, które nie mogły być przypadkowe. Czułam jego cierpienie, ale też stopniową przemianę. Kilka lat temu miałam sen, który zmienił wszystko. Pojawił się przede mną, ale już nie zagubiony. Był spokojny, promieniujący światłem. Powiedział: teraz rozumiem. Wszystko jest tak, jak powinno być. Kocham cię, ale muszę iść dalej. A od tego czasu czuję jego obecność inaczej, jako światło, które czasem mnie otacza, szczególnie w trudnych momentach. To doświadczenie odzwierciedla wizję Cayce'a o ostatecznym przeznaczeniu wszystkich dusz, również tych, które przerwały swoje ziemskie doświadczenie. Po okresie zrozumienia, konfrontacji i uzdrowienia, dusze te kontynuują swoją podróż ewolucji, wzbogacone o głębokie zrozumienie wartości życia, nawet gdy jest ono pełne cierpienia. Kluczową rolę w tym procesie odgrywa bezwarunkowa miłość, która według Cayce'a stanowi prawdziwą naturę Boga i wszechświata. Ta miłość nie osądza, nie potępia, nie odrzuca, nawet tych, którzy w oczach wielu tradycyjnych religii popełnili niewybaczalny grzech. Bóg nie widzi grzechu tak jak my, wyjaśniał Edgar. Widzi tylko dusze w różnych stadiach wzrostu i zrozumienia. Niektóre dusze muszą przejść przez ciemność, aby naprawdę docenić światło. Doktor Piotr Nowicki, teolog i badacz duchowych wymiarów ludzkiego doświadczenia, podkreśla: wizja Cayce'a oferuje głęboko uzdrawiającą perspektywę, szczególnie dla tych, którzy stracili bliskich przez samobójstwo. Zamiast wiecznego potępienia mówi o procesie transformacji, który ostatecznie prowadzi do większego zrozumienia i światła. Ta transformacja nie jest jednak łatwa ani natychmiastowa. Dusze po samobójstwie muszą zmierzyć się z pełnymi konsekwencjami swoich wyborów. Muszą doświadczyć nie tylko własnego bólu, ale także bólu, który spowodowały u innych. Muszą zobaczyć niewypełnione możliwości i zadania, od których uciekły.
Ten proces może wydawać się karą, ale w rzeczywistości jest niezbędnym etapem zrozumienia i wzrostu. To jak przejście przez ogień, który oczyszcza, a nie niszczy, mówił Cayce. Dusza musi przejść przez ten ogień, aby mogła wznieść się ponad swoje ograniczenia i iluzje, które doprowadziły ją do tej decyzji. Szczególnie poruszający jest aspekt pomocy, jaki te dusze otrzymują w swojej podróży. Według Cayce'a dusze samobójców są otoczone szczególną troską i miłością ze strony przewodników duchowych, aniołów i bliskich, którzy odeszli wcześniej. Te istoty światła nie osądzają, lecz oferują bezwarunkowe wsparcie i miłość. One rozumieją, wyjaśniał Edgar. Rozumieją ból, który doprowadził do tej decyzji. Rozumieją zagubienie i rozpacz. I właśnie dlatego mogą pomóc duszy znaleźć drogę do uzdrowienia i światła. Ten aspekt wizji Cayce'a przynosi ogromne pocieszenie rodzinom i bliskim osób po samobójstwie. Świadomość, że ich ukochani nie są sami, nie są potępieni, ale otoczeni miłością i wsparciem, może przynieść ukojenie w najgłębszym bólu. Anna, która straciła syna przez samobójstwo, opowiada: kiedy dowiedziałam się o wizji Cayce'a, poczułam, jakby ogromny ciężar spadł z moich ramion. Przez lata dręczyła mnie myśl, że mój syn cierpi, że jest potępiony. Teraz wiem, że jest otoczony miłością, że przechodzi przez proces zrozumienia i uzdrowienia. To nie usuwa mojego bólu, ale daje mi nadzieję. Co fascynujące, odczyty Cayce'a sugerują również, że dusze po samobójstwie często stają się potężnymi pomocnikami dla innych, zarówno dla tych w zaświatach, jak i dla osób wciąż żyjących na ziemi, które zmagają się z podobnymi wyzwaniami. Dusza, która doświadczyła najgłębszej rozpaczy i zdecydowała się na samobójstwo, po przejściu procesu zrozumienia i uzdrowienia, może stać się najsilniejszym światłem dla innych w ciemności, mówił Edgar. Jej doświadczenie staje się darem, trudnym, bolesnym, ale ostatecznie transformującym nie tylko ją samą, ale także wszystkich, którym pomaga. Ten aspekt ma głęboki sens. Kto lepiej może zrozumieć osobę stojącą na krawędzi rozpaczy, niż ktoś, kto sam stał w tym miejscu? Kto może zaoferować bardziej autentyczne wsparcie i zrozumienie? Wielu terapeutów i osób pracujących z ludźmi w kryzysie suicydalnym opisuje momenty, gdy czuli niemal namacalną obecność i wsparcie z drugiej strony, szczególnie w krytycznych momentach, gdy czyjeś życie wisiało na włosku. Nie jestem osobą szczególnie uduchowioną, mówi Tomasz, terapeuta kryzysowy, ale wielokrotnie doświadczałem czegoś, co mogę opisać jedynie jako niewidzialną pomoc w najbardziej dramatycznych momentach mojej pracy. Jakby coś lub ktoś prowadził mnie do właściwych słów, które ostatecznie ratowały życie. Wizja Cayce'a kończy się zawsze nadzieją.
Niezależnie od ciemności, przez którą przechodzi dusza, czy to podczas ziemskiego życia, czy po samobójczej śmierci, ostatecznym przeznaczeniem każdej iskry świadomości jest powrót do światła, do pełni zrozumienia, do jedności z boską miłością, która przenika wszystko. Ostatecznie każda dusza odnajduje drogę do domu, mówił Edgar. Niektóre ścieżki są dłuższe, niektóre bardziej kręte i bolesne, ale wszystkie prowadzą do tego samego miejsca, do zrozumienia, że jesteśmy wszyscy częścią jednej wielkiej całości, połączeni niezniszczalną nicią miłości, która nigdy nie gaśnie. Ta wizja, pełna nadziei i bezwarunkowej miłości, może przynieść ukojenie nie tylko tym, którzy stracili bliskich przez samobójstwo, ale także nam wszystkim, którzy zmagamy się z ciemnością ludzkiego doświadczenia. Przypomina nam, że nawet w najgłębszej rozpaczy światło zawsze czeka, czasem niewidoczne, ale zawsze obecne, zawsze gotowe przyjąć nas z powrotem do domu. Jeśli to przesłanie dotknęło twojej duszy, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej treści, które przekraczają granice zwykłego rozumienia i docierają do głębszych prawd o naszym duchowym istnieniu. Podziel się swoimi myślami i doświadczeniami w komentarzach poniżej. Twoja historia może być światłem dla kogoś, kto teraz kroczy przez ciemność. Pamiętaj, że w tej wspólnej podróży ku zrozumieniu każdy głos ma znaczenie. Każde doświadczenie jest cenne. Naciśnij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odcinków naszej duchowej podróży. Razem możemy stworzyć przestrzeń pełną wsparcia, zrozumienia i bezwarunkowej miłości. Dokładnie tego, czego wszystkie dusze potrzebują na swojej ścieżce.